Trzy losowe ciekawostki. Część siódma. Czarne diamenty są jednymi z najrzadszych i najdroższych diamentów na świecie. Charakteryzują się ciemnym, niemal czarnym kolorem, który jest wynikiem dużej ilości inkluzji i niewielkiej ilości optycznych defektów. Są one trudne do znalezienia i osiągają wyjątkowo wysokie ceny na rynku diamentów, podobnie jak tradycyjne białe diamenty o idealnej czystości i szlifie. W kulturze starożytnego Egiptu koty były obiektami czci i szacunku. Były one uważane za święte zwierzęta i często traktowane jako towarzysze bogów. Egipcjanie byli tak oddani kotom, że nawet podczas pożaru domu woleli ratować swoje koty niż cenne przedmioty. Zabijanie kota nawet przez przypadek mogło być karane śmiercią. Słońce jest tak głośne, że gdybyśmy mogli usłyszeć dźwięki, które generuje, byłoby to dla nas niezwykle hałaśliwe. Na powierzchni Słońca powstają rozbłyski słoneczne, które generują dźwięki o niskiej częstotliwości. Jednak ze względu na brak powietrza w przestrzeni kosmicznej nie możemy ich usłyszeć bezpośrednio.